Taka okazja zdarza się raz w życiu dla każdego polskiego kibica. 6 chętnych na jedno miejsce, a ja znalazłem się wśród 56 tysięcy szczęśliwców, którzy zasiądą na Stadionie Narodowym, na trybunach tego stadionu i będą oglądać spotkanie Euro 2012. Mało tego, będzie to spotkanie reprezentacji Polski. Polska zagra z Rosją. Wszyscy zjednoczeni są w tym, żeby dopingować polską reprezentację. I nie mogę się doczekać momentu, kiedy te 56 tysięcy gardeł, odejmując kibiców rosyjskich, odśpiewa Mazurka Dąbrowskiego. Być może pojawią się znowu łzy w moich oczach, tak jak u Franciszka Smudy na meczu Polska-Grecja. No niestety, trzeba trochę przecierpieć, bo zabierane są kanapki, zabierane jest picie, zabierane są wszystkie przedmioty, którymi teoretycznie można rzucić na boisko. To jest lekka przesada. Wydaje mi się, że to jest jednak mimo wszystko zagranie marketingowe, bo przebitka na stadionie jest co najmniej dwu- albo nawet trzykrotna. Mam nadzieję, że chociaż nie zobaczyłem za dużo meczu Grecja-Rosja, który był wyświetlany na Telebimie, że ten spektakl, który rozpocznie się o godzinie 20:45 na płycie Stadionu Narodowego, wynagrodzi nam wszystko. Wszystko to, że zostały nasze kanapki, nasze picia, że kibice momentami stoją w długich kolejkach, aby zostać wpuszczonym na stadion, że to wszystko zostanie wynagrodzone. Wynik to jest sprawa jedna, a druga atmosfera i to, że mogę znaleźć się na Stadionie Narodowym. Moje serce w tej chwili bije co najmniej dwa razy szybciej niż normalnie. To jest niesamowite uczucie. Tak jak parafrazując Libera, takie coś zdarza się ino roz i właśnie teraz to się dzieje. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy. Być może głos mi się parokrotnie załamie. Nie wiem. W każdym razie wiem, że to jedno z moich marzeń spełnia się właśnie teraz, właśnie tutaj.